Cześć, dzień dobry. Trasa kobiecego i męskiego Tour de France została zaprezentowana. Kobiecy Tour de France uznawany jest za najtrudniejszy do tej pory. Męski, cóż, męski jak zawsze wzbudza kontrowersje. Ja nazywam się Marek Tyniec i regularnie komentuję dla Was najważniejsze wydarzenia w wyczynowym kolarstwie. Prezentacja Tour de France tuż po zakończeniu sezonu, choć właśnie Isaac del Toro właśnie wygrał Mistrzostwo Meksyku w jeździe indywidualnej na czas. Za chwilę prawdopodobnie wygra Mistrzostwo Meksyku w wyścigu ze startu wspólnego, ale to już jest sezon dwa tysiące dwudziesty szósty. Tak działa U C I i te zwycięstwa są liczone już dla sezonu dwa tysiące dwudziestego szóstego, więc hej, jeszcze przed zmianą czasu na zimowy już możemy myśleć o wiośnie, o lecie dwa tysiące dwudziestego szóstego. Jakież to jest piękne po <laughs> prostu. Kolarstwo wyprzedza rzeczywistość. Tak, U C I at its best. Mniejsza z tym, Tour de France to jest najważniejsze wydarzenie w wyczynowym kolarstwie. Kobiecy Tour de France to jest najważniejsze wydarzenie w kobiecym kolarstwie, wydarzenie, które popycha kobiece kolarstwo do przodu. Wyścig się rozwija, choć nie został wydłużony w tym roku do dziesięciu etapów. Myślę, że tutaj organizatorzy idą krok po kroku i nie spieszą się aż tak bardzo, ale zaproponowali trasę, ponieważ zacznę obie, omówienie obu prezentacji właśnie od wyścigu dla pań. Przygotowali trasę bardzo ciekawą, bardzo wymagającą, po raz kolejny odwiedzając, planując odwiedzić jedno z legendarnych miejsc dla kolarstwa, czyli Mont Ventoux. Do tego wprowadzają wymagającą, długą, lekko górzystą czasówkę. Zatem jak to będzie po kolei wyglądało? Tak jak powiedziałem, dziewięć etapów, w sumie osiemnaście tysięcy osiemset metrów całkowitego przewyższenia. Ograniczone takie całkiem płaskie etapy będą realnie dwa, może trzy, bo niektóre etapy te takie górzysto-klasykowe mogą się rozegrać na różne sposoby. A pamiętajmy o tym, że panie jeżdżą coraz szybciej też, coraz lepiej radzą sobie z podjazdami, sprinterki coraz lepiej radzą sobie z takimi średnimi podjazdami w stylu wyścigów klasycznych, więc tych finiszy z peletonu może być troszkę więcej, ale takie realnie płaskie etapy są dwa. Jak to wygląda? No pierwszy etap w ogóle bardzo fajny, z takim klasykowym właśnie, ala klasykowym finiszem na podjeździe, w związku z tym będzie do, do Lozanny. W ogóle cały kobiecy Tour de France, no, w zasadzie w górach, tak? Szwajcaria, masyw centralny, Alpy, Prowansja, Alpy Nadmorskie, meta w Nicei całego wyścigu.
Naprawdę fajna, fajna trasa. Ten pierwszy etap już zrobi jakąś selekcję, to już będzie rywalizacja o bonifikaty, tak jak zapewne, tak jak zapewne, tak jak zapewne w tym roku, więc to, to już wprowadza jakiś tam suspens, dywagację na temat tego, kto ten wyścig może wygrać, a kto nie. Tak, ten wyścig co do zasady rozegra się na Mont Ventoux, ale trasa ma wiele ciekawych elementów. Jak to gdzieś widziałem, no, na każdym etapie i w zasadzie na każdym etapie jest jakaś pułapka, która może spowodować, gdzie chwila nieuwagi może spowodować na przykład przeoczenie, przeoczenie jakiegoś etapu, jakiegoś ataku. Po tym pierwszym etapie do Lozanny dwa kolejne faktycznie dla sprinterek. Czwarty układa klasyfikację generalną dość mocno, to są aż dwadzieścia jeden, to jest aż dwadzieścia jeden kilometrów jazdy indywidualnej na czas, przez winnicę, z podjazdem w środku. Czy to jest na tyle długa próba, aby ona w jakiś sposób zrównoważyła etap na Mont Ventoux i etap wokół Nicei? Pewnie nie, ale, ale zawodniczkom lepiej jeżdżącym na czas też będzie dawała jakąś przewagę. Tu należy zadać sobie pytanie, czy to jest trasa w końcu dla Demi Vollering? Być może, no bo ona jeździ dobrze na czas, jest bardzo dobrze w gó-, dobra w górach, więc prawdopodobnie będzie mogła zgromadzić i podczas czasówki, i na Mont Ventoux wystarczająco, w końcu wystarczająco przewagi, aby ten wyścig wygrać, ale oczywiście to jest sport, różne rzeczy mogą się, różne rzeczy się mogą wydarzyć. A propos tych pułapek, tak, i tych różnych niespodzianek, no to etap piąty, górzysty, z trasą mocno zbliżoną do tego, co znamy na, z etapów Paryż-Nicea, no bo generalnie, generalnie ten wyścig rozgrywany jest w, teron-, w terenach, e, przez których druga część wyścigu Paryż-Nicea zazwyczaj przejeżdża. Tutaj Mont Brûlé, piętnaście kilometrów przed metą, podjazd znany z Paryż-Nicea, e, na etapie piątym. Etap szósty, kolejny taki górzysto-ucieczkowy, e, w regionie Ardèche, fajny, ciekawy. Mm, tu będą, będzie rywalizacja o, o etap bardzo zaciekła. Agnieszka Skalniak-Sójka powiedziała mi dwa dni temu, że ona marzy o tym, żeby wygrać, mm, wygrać jakiś etap, um, Tour de France, e, kobiet. E, no i ta trasa wygląda na taką, że może mieć, e, może mieć na to szansę, bo tych okazji tutaj jest kilka. No, raczej dla niej nie będzie etap siódmy. Siódmy etap to Mont Ventoux, sto dwadzieścia dwa kilometry takiego klasycznego dojazdu, de facto po płaskim, a następnie ten słynny podjazd po Alpe d'Huez, po Tourmalet, po Joux Plane, e, po Joux Plane, e, no, odwiedzają, odwiedzają, e, kolarki kolejne legendarne, e, miejsce dla, e, sportu kolarskiego. Em, więc, e, więc tak, no, Znowu historia kobiecego kolarstwa, e, historia kobiecego kolarstwa po Madeleine zostanie mm, napisana. Zostanie napisana. To będzie ciekawe ze względu na czasy podjazdów, moc na kilogram, na taktykę, jak to zostanie rozegrane, no bo pamiętajmy, że Mont Ventoux to jednak wiatr, więc siła drużyny może tam mieć znaczenie, no ale realnie to będzie test mocy do masy. Ósmy etap, przejazd do Nicei, raczej dla sprinterek, ale nie będą miały łatwo, bo w końcóweczce mm, dwa krótkie podjazdy, więc nie będą miały tak łatwo. Znów etap może zakończyć się ucieczką, jakimś niespodziewanym atakiem, a może faworytki generalki też tutaj się pościgają jakieś bonifikaty, chociaż pewnie, pewnie tych zawodniczek jest tyle w tym momencie na wysokim poziomie, że pewnie będą tutaj tych chętnych będzie, będzie bardzo, bardzo dużo do tego, żeby tutaj powalczyć o, o dobry wynik i no, raczej bym stawiał właśnie na, na ucieczkę. No i ciekawy etap ostatniej rundy w Nicei, rundy przez Col d'Èze. Szkoda, szkoda, że jakby to nie jest ten taki klasyczny etap z Paryż-Nicea prowadzący przez różne podjazdy, a tylko przez Col d'Èze. Organizacyjnie na pewno jest to łatwiej, ogranicza to zapewne koszt organizacji całego wyścigu. Col d'Èze też jest no, podjazdem znanym, lubianym, legendarnym, więc to jest fajnie, no ale miło byłoby widzieć coś bardziej urozmaiconego, co nie zmienia faktu, że mm, to będzie super trudny etap, trudny do kontrolowania i kto wie, jeśli jakimś cudem po Mont Ventoux byłyby stosunkowo niewielkie różnice, no to tutaj drużyna z drugiego miejsca, mającą zawodni- mająca zawodniczki na drugim, na trzecim miejscu, może próbować e, jakiejś zasadzki na liderkę. E, Wyścig zapowiada się naprawdę ciekawie. Termin to pierwszy dziewiątego sierpnia. No i właśnie, no nie, nie ukrywajmy, Tour de France kobiet dwa tysiące dwadzieścia sześć z pewnością w szerszej świadomości, w jakby transmisjach, w, w ogóle w pokryciu przez media światowe absolutnie przykryje Tour de Pologne, bo Tour de Pologne, męski Tour de Pologne, bo męski Tour de Pologne między trzecim a dziewiątym sierpnia, czyli kiedy już Tour de France kobiet będzie rozruszany o te dwa pierwsze dni, więc no nie ukrywajmy, o Tour de Pologne w przyszłym roku niestety znowu będzie mało kto mówił, no chyba że pojawi się u nas któraś z topowych gwiazd męskiego kolarstwa i będzie tutaj wyczyniała jakieś harce, to wtedy Tour de Pologne się przebije. Jeśli obsada będzie taka jak zazwyczaj, to no, Tour de Pologne będzie absolutnie przykryty przez kolarstwo kobiet, przez Tour de France kobiet, bo to jest no, jedno z większych medialnie wydarzeń w tym momencie w kolarstwie w ogóle, nie tylko w kobiecym, w kobiecy, w kolarstwie kobiecym. Tour de Pologne kobiet z kolei awansowany do kategorii dwa Pro z datą czternastego szesnastego sierpnia, więc on, to, on z kolei dostanie trochę oddechu. No nie jest to World Tour, ale, ale ta wyższa kategoria może spowodować, że Tour de Pologne kobiet z kolei skupi na sobie trochę uwagi. Także tyle o kobiecym Tour de France. Przy okazji było parę słów o Tour de Pologne, to Tour de Pologne kobiet. O, no, na te wyścigi przyjdzie pora, kiedy ich trasy zostaną zaprezentowane, kiedy, nie wiadomo. No a teraz Tour de France mężczyzn. Tour de France mężczyzn, trasa, jakakolwiek trasa Tour de France by nie była, zawsze będzie krytykowana przez kogoś, że jest za mało czasówek, że jest za dużo czasówek, że etapy górskie są nie dość selektywne, że mety są na zjazdach lub że nie ma takiego czy innego podjazdu. W tym roku mamy Alpe d'Huez, raz w wersji klasycznej, raz w wersji innowacyjnej. I oczywiście widziałem już komentarze, a gdzie jest Mont Ventoux? Mont Ventoux było w zeszłym roku. To tak a propos, i Mont Ventoux będzie na Tour de France kobiet. Jest Alpe d'Huez dawno nieodwiedzane. Myślę, że duża część wyścigu to będzie czekanie na Alpe d'Huez i na odpowiedź na pytanie, czy padnie rekord tego podjazdu. Krótko mówiąc, czy Tadej Pogacar pobije rekord na Alpe d'Huez. Trzeba pamiętać, że ok, etap z Alpe d'Huez, o tym za chwilę, jest stosunkowo krótki, ale jest dość późno, w późnej fazie wyścigu, więc nie wiadomo, jak to wszystko będzie się układało. A propos kontrowersji, jest trochę kontrowersji związanych z drużynową czasówką, ponieważ wyścig otwiera się drużynową czasówką, co jest bardzo fajne, ale drużynowa czasówka będzie w tej nowej, innowacyjnej formule znanej i testowanej na Paryż-Nicea, więc znów te nawiązania do Paryż-Nicea są dość spore. W Barcelonie tylko dziewiętnaście kilometrów, a te nowe zasady to indywidualne kasowanie czasów na mecie, czyli tak naprawdę cała drużyna może rozprowadzać swojego lidera, ponieważ czasy liczą się indywidualnie dla każdego zawodnika osobno, a nie tak jak dotychczas w drużynowych, tych klasycznych drużynowych czasówkach, że razem, by zaliczyć czas, musi finiszować zawodników czterech. W związku z tym teraz można wyprowadzić na metę jednego zawodnika, lidera, i on skasuje ten czas dla siebie, a pozostali w zależności od możliwości i taktyki drużyny. Co jest istotne, ta czasówka również ma górzystą końcówkę z dwoma podjazdami Montjuïc i podjazdem na stadion. Zatem ona jest selektywna, ustawi klasyfikację, no biorąc pod uwagę progres, jaki w jeździe na czas wykonała drużyna U A E, może być tak, że tutaj Tadej Pogacar już będzie miał przewagę nad Jonasem Vingegaardem. Etap drugi jest znów Nie dla sprinterów, w ogóle właśnie to sprinterzy są tymi, którzy tutaj mm, narzekają najbardziej na tę trasę. Oni mają na Tour de France coraz, coraz trudniej, ponieważ realnie mają pięć, no maksymalnie sześć okazji dla siebie, a pierwsza realnie na etapie numer pięć, ponieważ etap numer dwa jest taki górzysto-klasykowy. Trzeci jest górski z niewielkim podjazdem, ale na metę, ale no de facto jest etap górski. Czwarty jest ucieczkowo-klasykowy i raczej za trudny dla sprinterów i pierwszą okazję będą mieli w Po. Mm, etap szósty wcześnie znowu, zwłaszcza po tej wczes-, ciężkiej, po tym ciężkim początku. Etap szósty to są już Pireneje, sto osiemdziesiąt sześć kilometrów, Tourmalet jako przedostatni podjazd na trasie stosunkowo blisko mety, meta na podjeździe, ale łagodnym, no ale wciąż jest to meta na podjeździe. Tutaj też pada pytanie, nie wiem jeszcze do, do, do końca, która wersja podjazdu Tourmalet to będzie, ale ponieważ to jest wczesna faza wyścigu, mm, podjazd do mety z kolei nie jest bardzo trudny, no to kto wie, może na Tourmalet padnie kolejny rekord. Etapy siódmy i ósmy są dla sprinterów. Mm, etap dziewiąty przed dniem przerwy jest górzysto-ucieczkowy. Potem mamy dzień przerwy, a potem po dniu przerwy mm, mamy wymagający etap w masywie centralnym z Puy-Mary i z meta w Le Lorois. To jest ten etap, gdzie dwa lata temu no, Pogacar trochę przeszarżował i został ograny przez Vingegaarda na mecie, więc no myślę, że Pogacar już takiego błędu nie popełni, ale etapy w masywie centralnym są zawsze wymagające, trudne do kontrolowania, z trudnymi również zjazdami, podjazdy są po stosunkowo wąskich drogach, momentami stromych, zatem nie jest to łatwe. Etapy jedenasty i dwunasty są dla sprinterów i de facto dwunasty, na dwunastym etapie te okazje dla sprinterów się kończą. Meta jest w Paryżu całego wyścigu. E, ostatni, ten brukowany podjazd przez Montmartre jest trochę wcześniej niż w tym roku, w sensie do mety jest jeszcze troszkę więcej terenu, ale on nie jest całkiem płaski, mm, ponieważ tam jeszcze raz zahaczą o Montmartre, ale nie w pełnej wersji. No więc tam raczej tego finiszu dla takich czystych sprinterów nie będą. No i właśnie, na dwunastym, po dwunastym etapie można jechać do domu, jeśli się jest sprinterem, no chyba że będzie się zbierać mm, premie, punkty na premiach. Zachętą dla sprinterów pewnie będzie to, że teraz y, punktowane premie będą po dwie mm, na etapach, więc ci sprinterzy dostaną więcej, y, więcej możliwości. Etapy trzynasty, czternasty po to, żeby ich utrzymać w wyścigu tak naprawdę i utrzymać jeszcze jakiś suspens. Etapy trzynasty i czternasty Wogezy. Wogezy zawsze są ciekawe. Na etapie trzynastym dwieście pięć kilometrów, zjazd do mety, ale zjazd z balonu alzackiego, czyli z wymagającego podjazdu. Etap czternasty naprawdę ciężki, Z krótkimi, stromymi podjazdami, z, pod, ze zjazdami po wąskich, krętych drogach i z metą na Marksteinie. Zaraz za Marksteinem jest jeszcze taki płaskowyż do mety, ale należy to de facto liczyć jako, jako finisz na podjeździe. Trudny etap do kontrolowania i to przed dniem, przed dniem przerwy ten weekend w środku wyścigu trzynasty, czternasty, piętnasty, naprawdę fajne, ciekawe etapy. Dwa razy Wogezy, a potem etap piętnasty ostatni w niedzielę przed właśnie przerwą. Ciężki, górski, z dwoma wymagającymi podjazdami Col de la Croisette i metą na Plateau de Solaison. Tam był parę lat temu finish na Criterium du Dauphiné. Konkret, naprawdę konkret i to może być poza tymi dwoma etapami kończącymi na Alpe d'Huez, to może być taki punkt zwrotny w wyścigu i jeden z głównych testów w, w górach. Także no, to, to jest, myślę, że to jest jeden z etapów must see w przyszłorocznym Tour de France. Po dniu przerwy jedyna indywidualna czasówka, tylko dwadzieścia pięć i pół kilometra z podjazdem, może nie trudnym, ale jednak z podjazdem od startu, z metą po płaskim. Dla kogo? Zobaczymy. Czy ta czasówka to jest wystarczająco, żeby przekonać Remco Evenepoela do startu w tym wyścigu? Nie wiem. <laughs> Dowiemy się po, tak naprawdę po prezentacji trasy Giro d'Italia. Etap siedemnasty ucieczkowy z, niebie-, z niewielkim podjazdem przed metą. Etap osiemnasty, y, podjazd, finisz na podjeździe, y, Orcières-Merlette. Y, tam, o ile się nie mylę, z grupki finiszował Roglič, y, kilka lat temu, ale finisz to jest raczej taki sprint z grupy, mm, niż ewentualnie ucieczka, niż jakaś selekcja wśród y, faworytów klasyfikacji generalnej. Tym bardziej, że etapy dziewiętnasty i dwudziesty, mm, no to jest creme de la creme tego wyścigu, dwa razy Alpe d'Huez. Etap dziewiętnasty krótki, sto trzydzieści kilometrów, no ustawiony pod to, żeby Pogacar spróbował, e, pobić rekord podjazdu. Mm, Gdyby nie fakt, że to jest końcowa faza wyścigu, to tak, no, trzeba byłoby obstawiać, można byłoby u bukmacherów obstawiać. Nie zachęcam do, <laughs> do obstawiania u bukmacherów. Mm, e, można byłoby właśnie zakładać się między sobą, em, o orzeszki, em, że Pogacar pobije rekord na dziewiętnastym etapie, to trochę zależy od dynamiki tego wyścigu, ale jest szansa na naprawdę dobry czas, bo ten etap będzie krótki. No i etap dwudziesty dla odmiany, absolutna rzeź na koniec, sto siedemdziesiąt kilometrów, pięć tysięcy sześćset metrów przewyższenia, Croix de Fer, Galibier przez Telegraph i Alpe d'Huez, ale alternatywną drogą na koniec, jeszcze trudniejszą, e, niż właściwy podjazd na Alpe d'Huez. Mm, no nie zmierzoną tak dobrze, więc, y, rekordu nie będzie, e, szczególnie, e, po tak ciężkim etapie, po ciężkim wyścigu, który mieści się w średniej, jeśli chodzi o, mm, łączne przewyższenie w ostatnich latach.
Ze względu na to, że dzień wcześniej jest ten klasyczny podjazd na Alpe d'Huez, no to raczej nie będzie tego czekania na ten ostatni etap i taktyki, ale praktyka z ostatnich lat, z tego jak wyścigi są rozgrywane, pokazuje, że taki ciężki etap na koniec no, skłania do tego, żeby zostawiać na niego siły, bo tam po prostu ktoś może strzelić bez względu na to, jak ktoś nie byłby dobry. Z kolei też wiemy, że zawodnicy są teraz na takim poziomie, odżywianie zawodników jest na takim poziomie, że jakieś niespodzianki rzadko się zdarzają i raczej taki ostatni bardzo ciężki etap po prostu potwierdza, potwierdza sytuację w klasyfikacji generalnej i narrację z całego wyścigu, niż powoduje jakieś niespodzianki, ale tak czy inaczej królewski etap mamy przedostatniego dnia Tour de France dwa tysiące dwadzieścia sześć. Ostatniego Paryż, Paryż ze ściganiem na górce, na Montmartre, finisz teoretycznie na płaskim. W zeszłym roku to był, znaczy w zeszłym roku, w tym sezonie, no ale już w, w tym roku, ale w zeszłym sezonie, w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym, bo pamiętajmy, jesteśmy już w sezonie dwa tysiące dwudziestym szóstym. Był to naprawdę etap, który dostarczył wiele rozrywki, nawet jeśli czasy były tam zneutralizowane. No i moi drodzy, tak to wygląda. Mało met na zjazdach, sporo finiszy na podjazdach, w zależności od tego jak liczyć, może nawet osiem, więc dużo. Nie wszystkie faktycznie selektywne, nie na wszystkich będzie rywalizacja w klasyfikacji generalnej, to jest pewne. Sprinterzy będą mieli ciężko, ale fakt, że dołożono im premii lotnych, powoduje, że no, na etapach będzie więcej takich momentów rozrywkowych, nazwijmy to, gdzie może coś się dziać, więc zapowiada się to bardzo ciekawie. Pogacar oczywiście jest faworytem. Pytanie, czy Jonas Vingegaard jest w stanie zrobić krok do przodu. Pytanie, czy Paul Seixas wystartuje. Jeśli wystartuje, to co na tym wyścigu będzie w stanie zrobić tak młody zawodnik, szczególnie na wyścigu z tak ciężką końcówką. Nieustające pytanie, co z nadmiarem gwiazd zrobi Red Bull Bora Hansgrohe, czy Evenepoel, czy Lipowitz, gdzie wcisnął Rogliča na trasę Giro d'Italia, chociaż jest coraz więcej przecieków dotyczących jej przebiegu. Będziemy musieli prawdopodobnie poczekać jeszcze trochę. Kto wie, może nawet stycznia. No i wtedy pewnie będą ostateczne potwierdzenia, kto gdzie startuje. Wiadomo, że w trakcie sezonu może się jeszcze wiele zmienić, wydarzyć, no bo kontuzje, choroby, załamania formy niektórych zawodników zawsze mogą się zdarzyć. Tak czy inaczej, Tour de France króluje nad wszystkim. Trasa jest, no nie jest zbalansowana ze względu na niewielką liczbę kilometrów jazdy indywidualnej na czas. Z drugiej strony ta pierwsza drużynowa czasówka ma elementy jazdy indywidualnej i wprowadzi różnicę między, między faworytami. Zapowiada się to ekscytująco, a, a nawet jeśli właśnie y, y, trasa budzi pewne wątpliwości, no to nie ukrywajmy, będziemy żyli turem w lipcu przyszłego roku. I, no i tak to jest. <laughs> Chociaż do lipca przyszłego roku jeszcze bardzo, bardzo dużo wydarzeń. Jak widzicie, cały czas produkuję materiały, mimo mm, faktu, że sezon się jeszcze nie zakończył, że rok się jeszcze nie zakończył, że jest tuż po zakończeniu, mm, oficjalnym zakończeniu sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego, to kolarstwo zasypia na coraz krócej. Także moi drodzy, to by było na tyle. E, dzięki wielkie. Wracam <laughs> już niebawem em, z, z analizą trasy hiszpańskiej Vuelty. Dzięki wielkie, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.